I szczęść Boże, witamy serdecznie, jesteśmy jak zwykle każdego dnia Święty Roch i ja. Dziękuję Wam, kochani, wszystkim, którzy jesteście tu z nami, którzy śledzicie tutaj nasze, nasze filmiki. Dziękuję serdecznie za to, że udostępniacie, że subskrybujecie na YouTubie, że mówicie o naszym Rochu, patronie na czas zarazy, tutaj od nas sanktuarium młodziutkiego, od kilkumiesięcznego w Sadykrzu. Właśnie w tym czasie zarazy powstało, powstało sanktuarium jako taki, no jako, ta, jako taka nadzieja, jako taka nadzieja, która, która daje, która przychodzi do nas i która ta nadzieja da nam jakąś taką umiejętność przetrwania tego, tego czasu pandemicznego, zaraźliwego powietrza. No kochani, no straszą nas, straszą nas liczby, straszą nas liczby. Yy, coraz bardziej media napastliwym językiem próbują perswadować zachowania, żeby ludzie tak, a nie inaczej się zachowywali. No wiadomo, że jak się siłę mocno używa, to znaczy, że człowiek już jest bezsilny. Tak zawsze było. Tak zawsze było. Czyli no co zostaje? Hmm. No wreszcie uwierzyć, że naprawdę tylko Pan Bóg jest tym, który nas wyciągnie z zarazy koronawirusa. Nikt inny, nikt inny. Nie ma mowy, nie, nie łudzę się. Dlatego ważne jest, żebyśmy, kochani, zaczęli wierzyć i zaczęli mówić i zachęcać ludzi, żeby rzeczywiście zaczęli prosić Pana Boga. Tak jak potrafią, na różne sposoby, a my proponujemy przez ręce Matki Bożej i, i świętego Rocha, tutaj naszego Sadykrza. <clears throat> Kochani, yy, przyleciały skowronki, które zwiastują wiosnę, przyleciały czajki już dawno, mnóstwo gęsi, kaczek. Wczoraj przyleciały, przyleciał pierwszy bocian, który też jest zwiastunem życia. No właśnie, bocian przynosi życie. Skąd się biorą dzieci? No wszyscy kiedyś wiedzieli, teraz niekoniecznie, ale jak nie wiedzą, niech w internecie doczytają, skąd się biorą dzieci. <clears throat> Wiadomo, że, że bociany je przynoszą, więc bocian niesie, niesie życie, niesie nadzieję. A tymczasem te liczby zarażonych coraz większe i, i, i jakby coraz większe naciski na nas, żebyśmy się no, podporządkowywali obostrzeniom. A okazuje się, że ludzie wcale nie mają ochoty na to.
Jako ksiądz rozmawiam z wieloma osobami, z wieloma osobami, które po prostu niby wiedzą, znaczy nie niby, na pewno wiedzą, że te, ten dystans, maseczka, dezynfekcja to jest po ludzku coś ważnego, ale mówią, nie są w stanie tego zrealizować, mają dość wszystkiego, brakuje im bycia z sobą, brakuje relacji, która ożywia, brakuje przytulenia się, brakuje jakiejś normalnej rzeczowej rozmowy. I to jest coś oczywistego, że się na siłę nie da, nie da człowieka pozbawić tego wszystkiego. Cóż z tego, że ja wiem, że jest to może i pożyteczne, może to by pomogło po ludzku w ustaniu zarazy, ale nie da się. Przecież święty Paweł mówił: o nieszczęsny ja człowiek, czynię zło, którego nie chcę czynić, a nie czynię dobra, które powinienem czynić. No właśnie, nieszczęsny ja człowiek, czynię to, czego nie powinienem czynić, a nie czynię tego, co powinienem czynić. I doskonale wiem, co jest dla mnie dobre, ale jako człowiek nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie. Dlatego pozostaje naprawdę tylko Pan Bóg, naprawdę tylko Matka Boża, naprawdę tylko Święty Roch. I to, i to nie ma żartów, to nie ma żartów. Jeżeli nie uwierzymy w to i nie zaczniemy jakoś tak przebudowywać swojej świadomości, przewartościowywać tego wszystkiego, czym żyjemy, no to właściwie nie wiadomo, jak to się skończy, jak to daleko, bo ludzie nie wytrzymają. No przecież na tle tych obostrzeń ten strajk lekarzy. Nie rozumiem, nie rozumiem. No właśnie, nie rozumiem tej gry. Jest to gra, tylko nie wiadomo do której bramki. No i takich wiele innych rzeczy jest, których nie potrafię zrozumieć wiele. Ale wiem, jestem przekonany i rozumiem, że jest Pan Bóg, że to On jest tym, od którego wszystko zależy. Od którego wszystko zależy i nie ma wyjścia. Kochani, zachęcam was serdecznie, zachęcam was naprawdę, byście jakoś tak rzeczywiście w ciągu dnia nawet wspominali o tym, o Panu Bogu, kiedy zobaczycie maseczkę, kiedy masz, macie na maseczkę nałożyć na swoją twarz, kiedy znowu się zezłościcie, że nie lubię tej maseczki, bo mnie dusi, bo, bo jest mi trudno oddychać. To właściwie wtedy westchnąć do Pana Boga, wtedy westchnąć do Świętego Rocha o wsparcie, o pomoc. Właśnie potraktować tę maseczkę jako takie przypomnienie, przypomnienie o, o Panu Bogu, o tym, przypomnienie o tym, od którego naprawdę wszystko zależy. A ta maseczka będzie taką przypominajką naszą, że Pan Bóg jest i od Pana Boga wszystko zależy. I, i wtedy przy każdym spojrzeniu na maseczkę, użyciu maseczki, zdenerwowania się na maseczkę, praniu maseczki, próbujmy jakoś westchnąć do Pana Boga. Panie Boże, kiedy to się wszystko skończy? Ufam, że tylko Ty to możesz. Tylko Ty to wiesz i tylko Ty to możesz we właściwy sposób załatwić. A więc módlmy się naprawdę o, o większą wiarę dla nas wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dziękuję za obecność. Udostępniajmy, subskrybujmy na YouTubie kanał u Rocha. Próbujmy jakoś tak no, mieć zaufanie do Pana Boga i prosić Go o, o to uwolnienie nas od zarazy koronawirusa. Naprawdę nie ma innej rady. I przyjmijmy na tę walkę o naszą wiarę i wołanie, ufne wołanie do Boga błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. To dzięki serdecznie, kochani. Do zobaczenia do jutra. Szczęść Boże.